Szybkie strzały z Nataszą Urbańską. Cappuccino czy cafe latte?
Cappuccino.
Teatr czy muzyka?
No wiesz co? Nie rozdzielam tego, łączę.
Must have w twojej garderobie.
Czarna marynara.
Czarna czy z mlekiem?
Nie no, z mlekiem, ale staram się ograniczać.
Ulubiona rola, do której masz sentyment.
Mm, Polita, no musical w Teatrze Studio Buffo, zapraszam. <laughs>
Wymarzony duet muzyczny.
Wow, jest sporo tych osób, ale tak... E... Uuu, e, czekaj, czekaj, czekaj. Z kim by tu? Z kim by tu fajnym? I widzisz, to jest ta moja zawieszka. <laughs> Y, może, może, czekaj, y, może z Ordonką? Ale to już się nie wydarzy. Chociaż, jak się postaram.
Showbiznes w jednym słowie.
E, dużo zamieszania. E, on,
Zamieszanie.
dużo zamieszania. <laughs>
Rozpuszczalna czy sypana?
O, dużo niepotrzebnego zamieszania. <laughs> Mam.
Rozpuszczalna czy sypana?
A czasami mam ochotę na y, syp, na rozpu... To było skomplikowane <laughs> pytanie. Jedna i druga.
Kolaboracja z raperem?
Mmm, sokół.
Kawa z Jennifer Lopez czy Madonną?
A Beyoncé tam też lubi kawę?
Może być Beyoncé.
Dobra, to z nią.
<laughs> Najprzystojniejszy Polak.
<laughs> Mój mąż.
Z cukrem czy bez?
Z miodem.